Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Ćmielowie na parkingu dla ciężarówek, gdzie rolnicy protestujący w Ćmielowie właśnie zebrali się, przegrupowując siły. Oddaję głos jednemu z koordynatorów tutaj tego wolnego przyjazdu. Pawle, proszę powiedz kilka słów.
Witam wszystkich, nazywam się Paweł Kołodziejczyk. Ku naszemu zdziwieniu, ku zdziwieniu wszystkich przez ostatnie 2 tygodnie, podobnie jak przez ostatnich 5 miesięcy, niewiele się zmieniło. Żywność spoza Unii dalej wjeżdża do Polski, do Unii, a Zielony Ład zamiast być odrzucony jeszcze przyspiesza. Są wprowadzane nowe przepisy. W związku z tym nie możemy się poddawać i protestujemy nadal. Dziś jest druga sobota miesiąca, 11 maja, więc jeździmy zgodnie z przepisami przez Ćmielów po najbliższej drodze szybkiego ruchu. Dziękuję tutaj wszystkim kolegom, jeszcze niektórzy przyjeżdżają, ale Studio Opatów troszkę się spieszy, dlatego musieliśmy zacząć wcześniej. Zachęcam wszystkich do brania udziału w naszej akcji. Gdyby ktoś jeszcze nie słyszał o tej akcji, gdyby ktoś dzisiaj nie mógł, a za 2 tygodnie chciałby, czy w tej gminie, czy w innej, zachęcam do wzięcia udziału, zapraszam do kontaktu, czy do mnie, czy na Rolnicy Świętokrzyskie. Co więcej, dlaczego jeździliśmy? No tak jak mówiłem, nasze postulaty wciąż nie są spełniane, więc nie możemy się poddawać. Dziś protest jest grzeczny, dziś tylko jeździmy zgodnie z przepisami przez 1 godzinę. Ale to nie na tym koniec. Co najważniejsze, żebym nie zapomniał, pełen szacun dla rolników, którzy weszli do Sejmu. Również szacun, tylko trochę inny, dla pana premiera, że do tych rolników nie wyszedł. Również troszkę inny szacun do pana europosła Jarubasa, który cały czas twierdzi, że jesteśmy szczuci przez opozycję. Nie jest to prawda, nie znam żadnej opozycji. Protestujemy dlatego, że nasze postulaty wciąż nie są spełniane. Co więcej, może ktoś chciałby zabrać głos?
No ja myślę, że ja się przyłączę do tych słów, co tutaj kolega powiedział. Nie ma z kim rozmawiać od strony rządzących, także nie wiem, co dalej będzie. Robi się problem, naprawdę robi się duży problem. Chodzi o płody rolne, ceny spadają. Nie wiem, co będziemy dalej robić.
Tak, dzisiaj było nas około 50 traktorów. Na kolejny protest zapraszamy myśliwych, zapraszamy leśników, zapraszamy wędkarzy, zapraszamy koła gospodyń wiejskich, zapraszamy wszystkich zrzeszonych, niezrzeszonych, bo protestujemy nie tylko za rolników, protestujemy za wszystkich. Zapraszamy wszystkich, dziękuję wszystkim, którzy do tej pory brali udział w protestach. Tak jak mówiłem 2 tygodnie temu posłom, europosłom, podziękujemy niedługo osobiście.
Tak jest.
Pozdrawiam wszystkich.
Przyłączam się do tych pozdrowień i tak jak Paweł wspomniał, lecę dalej, gdyż troszeczkę się śpieszę i chcę jeszcze obskoczyć przynajmniej dwa protesty. Tak jak też Paweł mówił, cały czas chłopaki tutaj dojeżdżają.
Dziękujemy Studio Opatów.
Dziękujemy rolnikom. Brawo rolnicy! Dziękuję dla Studia Opatów, rolnicy z Ćmielowa i Michał Pobratyn. Pozdrawiam Was czołem.
Dziękujemy.
Dziękujemy.